Dzisiaj dzień otwarty w parku Morze, Lądy, Oceany. Piknik uśmiechu.
No, nowe rzeczy to ja dziewczyny.
Dziękuję, do widzenia, zapraszamy. Podobało się? No Ekstra. No Kolego, podobało się? A co?
Zaczniemy kręg. Park Morza, Lądy i Oceany, więc mamy ryby, mamy kutry, różne łódki. Można doić krowę, słuchajcie. Można wydoić krowę. Dobrze, że żubra nie można wydoić. Tu widzę, jest strefa dzikości. Tu widać różne pamiątki, gadżety morskie, muszle, statki i tak dalej. Tu strefa zabawek dmuchanych, łódeczki, kule wodne. Strefa dmuchańców jest bardzo duża. Tutaj kłady.
Może tam dalej jeszcze zobaczmy jakieś takie.
Mhm. To nowa atrakcja Iglo i Antarktyka.
W swoim żywiole. Ryba piła. Pije i się nie topi. A tu jest jeszcze taka część yy, lasku, przyrody. Czyli jak jest upalnie, to można się tak trochę schować tutaj. Generalnie my już jesteśmy w tym momencie godzina osiemnasta dwadzieścia po zamknięciu obiektu. Yy, impreza dzisiaj była do osiemnastej. Właściciel mówi, że ponad trzy tysiące ludzi się przewinęło. Nie zdążyli wydawać darmowych napojów, lodów i frytek, bo był tłum ludzi. Teraz chwilka spokoju, zaraz jest zamknięcie obiektu.
Więc można spe- spokojnie pokręcić, pokazać przykładowo atrakcje dla dzieciaków. Jak widać, można przyjechać i spędzić tu dużo czasu na różnych grach i zabawach. Wchodzimy do paszczy rekina. A tu pisze, że nie wchodzić do paszczy. Fajne zdjęcia na pewno wychodzą, dlatego dzieciaki wchodzą.
Ważne, bo to tęczowy mostek.
A to jest tęczowy mostek. Kolorowy mostek. Kolorowy. Niekoniecznie tęczowy. I rybki są. I można sobie pewnie porobić selfie, zdjęcia i tak dalej. Kangur? W Polsce? O rany. Ja, a tu żyrafa. A lew to już w ogóle. Jak na polski las to szokujące. Jest też hipopotam, a nawet słoń w polskim lesie. Jeszcze raz w takim razie przypomnę atrakcję Parku Morze Lądy Oceany. Robert Więcko, kapitan Morza Lądy, Park Morza Lądy Oceany. Dzisiaj miałeś dzień otwarty.
Dzień otwarty, pik-, Juchnowiecki Piknik Uśmiechu.
Mhm.
Impreza współorganizowana razem z gminą oraz z Stowarzyszeniem Pływam na Fali.
Mówiłeś? Tak. Mhm. Mhm. Mówiłeś, że ponad trzy tysiące ludzi oceniasz było. Rozdało się siedemset lodów, tak?
Bardzo fajne, bardzo, tak, blisko siedemset lodów rozdaliśmy, e, bardzo du-, ponad dwa tysiące napojów, sto kilo frytek, e, tłum ludzi.
Mhm. dwa tysiące napojów, tak? sto kilo frytek. Także tłum ludzi. Mhm.
E, myślę, że w przyszłym roku będziemy rozmyślać z wójtem o zgłoszeniu imprezy masowej przy takiej frekwencji.
Mhm. Mhm.
E, bardzo dużo dzieci, bardzo dużo rodziców, e, uśmiechy na twarzach, e, i to było tak naprawdę najwspanialsze e, w dniu dzisiejszym.
No i co, zapraszacie w, w inne też dni?
Zapraszamy serdecznie, zapraszamy serdecznie.
W opisie będzie link do strony internetowej.
Lipiec, sierpień, lipiec, sierpień, siedem dni w tygodniu, od jedenastej do osiemnastej.
Tak. Mhm.
W tygodniu jest bardziej kameralnie, soboty, niedzielę wiadomo, każdy chce gdzieś pojechać z dzieckiem, więc, e, no, obłożenie jest spore.
Mhm.
Raptem dwadzieścia kilometrów od Białegostoku, strefa zabaw, e, osiem dmuchańców, autka elektryczne, kłady elektryczne, łódeczki, walce wodne, easy rollery.
Mhm.
Do tego mamy snow tubing, e, mamy do tego Eurobungee, najwyższe w regionie, oraz alejki dydaktyczne i Muzeum Morza z prawdziwym kręgiem wieloryba.
Mhm. Mhm.
I jeszcze tutaj krótka wzmianka.
Odnośnie cennika.
Robert, tak, Robert mówił właśnie, że...
Wstęp na park dziesięć złotych od osoby dorosłej.
Mhm.
Dzieci mamy pakiet podstawowy od czterdziestu pięciu złotych i w tym pakiecie już jest osiem dmuchańców bez limitu czasu zabawy, autka elektryczne, kłady elektryczne, easy rollery, walce wodne i łódeczki, czyli jest czym zmęczyć dzieci i średnio klienci przebywają u nas z dziećmi cztery do sześciu godzin.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest taki optymalny czas pobytu, żeby wymęczyć.
Mhm. Czyli są to takie atrakcje, bo faktycznie mówiłem, spotkałem się z czymś takim, że w Białymstoku ktoś tam był w jakimś miejscu i powiedział, dzieciaki po dwudziestu minutach miały dość, a zapłacił trzydzieści złotych, nie? Więc tutaj wydacie i spędzicie z dzieckiem cały dzień.
Tak, a tutaj mamy czterdzieści pięć złotych cały dzień, praktycznie cały dzień.
Faktycznie tak.
Eee, często jest ciężko wyciągnąć wręcz dzieci od nas i z płaczem wychodzą.
<laughs>
E, i lu-, i rodzice wymyślają jakieś metody na, na wyjście, dlatego mamy na wyjściu lody, więc, e, chodź pójdziemy na loda i, i wyjdziemy z parku, e, żeby wyciągnąć dzieci.
Mhm. Mhm. <laughs> Mhm.
Natomiast czterdzieści pięć złotych to jest naprawdę bardzo uczciwa cena, e, za taką moc atrakcji.
Mhm. Mhm. Tak, bo faktycznie to, co pokazaliśmy, będą przebitki i tych atrakcji jest mnóstwo faktycznie.
Tak.
Tak.
E, osiem dmuchańców na tą chwilę, będzie dziewiąty.
Mhm.
E, jedyny w Polsce rekin rodeo.
Mhm.
E, moja autorska, mój autorski projekt. E, na współzawodnictwo jedno dziecko siedzi na rekinie, a czwórka próbuje go strącić, e, używając linek. E, czyli działa to na zasadzie jakby byka rodeo, ale jest współzawodnictwo, bo jeden się próbuje utrzymać, a reszta zrzuca go.
Mhm. Mhm. Jasne.